Cześć, cześć. Tym razem unboxing H&R-a, czyli chwilę to potrwa. No to spakowane jak zwykle. To jest gwint do Hondy Civic CRX, CRX i Civica. Gwint z H&R-a. To już mówiłem, nieważne. To mówię drugi raz. Kwity. Papiery. Papiery, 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 papiery. I gwint. No i właśnie poklejony jak zwykle. No dobra. Także. Tu jeszcze coś. Tu jeszcze. Okej. Tu mamy kolumnę przód. Tam w Civicach starszych to 4 MacPhersony. Okej. Sprężyna tył. To nie to. Sprężyna. No to jest inna, to musi być już przód. Dobra. Więc tak. Przedni amortyzator do Hondy. Okej. Jest, tu jest tył. To może teraz sobie tył jakiś rozpakujmy. Dobra, gdzie tu jeszcze poklejone? Tu, tu, tu. No i dobra, tył na widełkach. Jak widać. No i tutaj mamy tył do Hondy. Ok. No i teraz już dalej będzie to samo. Razy dwa.
Ok. Tył. To, co wspominałem kiedyś, widzicie, transportowy smar, nie jest to wylany amortyzator. Więc tak to czasem może wyglądać. To jest sprężyna tylna. No i klucze mamy. No i ostatni przód. No i dobra. No i mamy komplecik. 4 przody, 4 tyły. Także zapraszałem po takie rodzynki jak gwint HnR również do naszego sklepu. Na razie, cześć.